Horoskop miłosny na maj. Byk. Kobieta. Wieża odwrócona. W stałych związkach bez ekscytacji. Częściej może wam się nie chcieć niż chcieć. Popracujcie nad tym. Przecież mamy wiosnę, chyba że tęsknicie za kimś innym. U samotnych stagnacja. Mężczyzna. Paź denarów odwrócony. Złota rybka może wam się wyślizgnąć z rąk i może być to wasza wina. Nie bądźcie skąpcami, jeśli chcecie zdobyć lub utrzymać przy sobie kobietę. Prawcie jej komplementy i róbcie prezenty.
Jeśli chcesz poznać swoją miłosną prognozę na cały miesiąc, wyślij S M S o treści razem, kropka, twoja data urodzenia pod numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście.